Witam, z tej strony Łączek 12. Dziś chciałbym zrecenzować kostkę Axis Cube od Fange. Jest to wersja na kolorowym plastiku, plastikiem typu candy. Taką różnicą jest od zwykłego kolorowego plastiku jest to, że jest różowy zamiast czerwonego. I kolory są takie trochę inne, jak takie cukierkowe, jak sama nazwa mówi, taki zielony, taki limonkowy, bardzo ładny. Może na kamerze tego tak nie widać, ale normalnie przy normalnym świetle jest taki ładny, limonkowy kolor. Kostkę kupiłem u Magicznej Kostki za około 26 zł. Wymiary kostki są takie same jak przy zwykłej trójce. Układ kolorów też jest taki sam jak w zwykłej trójce, tylko że zamiast, jak mówiłem, czerwonego jest różowy. Jeżeli chodzi o poruszanie się, kostka porusza się bardzo dobrze. Czuć takie trochę lekkie zamulenie, ale jest to po prostu spowodowane tym, że trzeba ją trochę wyrobić, może nasmarować i wyregulować. Są tu śruby. Zaraz wam pokażę. O, widzicie? Tu są. Teraz pokażę wam. O, widzicie? Są takie śruby. O, są śruby. O, weszło. Jeżeli chodzi o feeling, feeling jest bardzo fajny. Taki, który zadowoli każdego speedcubera. Jeżeli chodzi o ścinanie zakrętów, to tutaj możecie zapytać, ale po co ścinanie zakrętów w takiej kostce? No niby to jest racja, ale jednak firma bardzo się postarała i kostka ścina nawet dobrze, jak na kostkę, która ma być zmiennokształtna, na jaką modyfikacja zwykłej trójki, bo tutaj chciałem nadmienić, że jest to modyfikacja 3x3, jakby ktoś nie wiedział. Tu jest center dwukolorowy, czyli czasami będzie trzeba zamienić go, obrócić go. To jest właśnie coś trudniejszego od zwykłej trójki, że tutaj trzeba obracać centry, tutaj nie ma znaczenia, ale tu jest.
Jak ja mówiłem, sorry za cięcie, ale na chwilę musiałem pójść. Kurde, pomieszałem kostkę. Dobra, mniejsza z tym. Teraz pytanie, czy polecam tą kostkę? Kostkę bardzo polecam. Myślę, że będzie to bardzo dobra kostka dla każdego kolekcjonera i początkującą osobę, która dopiero rozpoczyna przygodę ze speedcubingiem. Myślę, że to takie niby jest to kostka dosyć prosta, bo to jednak modyfikacja tej trójki, ale myślę, że tak, że po pomieszaniu, jak widzicie, kostka wygląda dosyć efektownie. Czekajcie, tylko zaraz ułożę, możecie przez chwilę zobaczyć, jak układam, żeby zobaczyć, jak się ta kostka sprawuje. No co ty masz dosyć? Poczekajcie, zrobię cięcie, jak ją ułożę. Ok, już jestem, kostka jest ułożona. Tak więc bardzo polecam tą kostkę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Możecie zostawić suba, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. To cześć!